Dzień dobry Państwu. Już wydawało się, że powiemy sobie nie lubię poniedziałku, a jednak telewizja FSO wita wszystkich pracowników właśnie w poniedziałek, 28 sierpnia. Jeszcze nie wszystko gra technicznie, bo przecież próby robimy w locie, a na domiar złego w czwartek i piątek przez tropikalne upały magnetowidy odmawiały posłuszeństwa. Ale udało się, jesteśmy z Wami. Miniony tydzień był bardzo upalny, męczący, ale i ciekawy. Powiem więcej, chyba intrygujący. Na produkcji jak co dzień walka o ilość i jakość, natomiast z propozycją Daewoo zapoznawali się związkowcy z FSO, ale i dziennikarze na konferencjach
Nie zabierałem. Ja potwierdzam tylko to, że ja
Witam pana profesora Iwaszkiewicza.
prasowych w Warszawie i Katowicach.
Wczoraj czytałem, już trochę lepiej pana nazwisko.
Padały dociekliwe, czasem złośliwe pytania, ale zacznijmy od odpowiedzi na pytania naszych pracowników.
No. Cieszę się bardzo, że się pan nie denerwuje. Nie, proszę pana. Panie dyrektorze, mam pytanie takie szalone.
Jest pan na pewno jednym z najbardziej zapracowanych w ostatnich dniach ludzi w naszej firmie. No ale mamy następną serię pytań, zatem zabierzemy panu kilka minut i poprosimy o odpowiedzi. Proszę Państwa, pytacie Państwo wśród pytań zadawanych o przyszłą ewentualną współpracę z Daewoo, o spółkę, o prywatyzację, również były pytania inne, szczególnie płacowe, a więc dziś blok odpowiedzi na pytania płacowe. Czy w tym roku będzie regulacja płac? Jeśli tak, to kiedy i na jakich zasadach? Jeśli nie, to dlaczego? To jest pytanie z zakładu montażu nadwozi.
Dzień dobry Państwu. Czy w tym roku będzie regulacja płac? Trudno w tej chwili rozstrzygnąć. Jak zwykle rozmowy między dyrekcją przedsiębiorstwa a związkami zawodowymi odbywają się dwa razy do roku. Na wiosnę była regulacja płac. Rozmowy na temat jesiennej regulacji płac nie rozpoczęły się jeszcze. W tej chwili sprawy prywatyzacji zdominowały całość zagadnień w przedsiębiorstwie. Jesteśmy w kontakcie ze związkami zawodowymi i na te tematy będziemy rozmawiać jesienią.
Następne pytanie. Czy w nowym systemie, to troszeczkę wiąże się z ewentualną przyszłą spółką, czy w nowym systemie będzie naliczane tak zwane stażowe i jubileuszowe?
Jeżeli chodzi o elementy płacowe nowego porozumienia płacowego czy układu zbiorowego, jaki będzie w spółce, to jeżeli chodzi o nagrody jubileuszowe, one na pewno będą. Natomiast jeżeli chodzi o dodatek stażowy, będzie zależało od tego, jaki układ podpisze zarząd spółki z funkcjonującymi związkami zawodowymi w spółce. Dodatek stażowy może być bądź nie, zależy to od porozumienia.
W ramach naszych pensji przy wypłacie bierzemy tak zwany dodatek osłonowy. Pytanie, co dalej z dodatkiem osłonowym?
Podpisując porozumienie o wiosennych regulacjach płacowych, ustaliliśmy, że dodatek osłonowy, który w tej chwili funkcjonuje, będzie funkcjonował do czasu następnych regulacji płacowych powszechnych w przedsiębiorstwie i wtedy określone będą zasady, co z nim dalej. Raczej prawdopodobnie będzie włączony w nasze płace zasadnicze.
Jak przedstawia się sprawa nagrody z zysku za 1994 rok? Czyja jest to wina, że jej nie ma? Nie wiem, skąd już ktoś z zakładu montażu nadwozi wie, że jej nie ma, ale być może jest to prawda.
Proszę Państwa, nagroda z zysku w przedsiębiorstwie państwowym jest elementem podziału wypracowanego dochodu za dany rok. Żeby móc dokonać tego podziału, najpierw biegli rewidenci, dawniej określani jako biegli księgowi, muszą sprawdzić bilans. W tej chwili kończą oni swoją pracę, sprawdzając bilanse wszystkich filii FSO-skich i całego przedsiębiorstwa. Koniec badania bilansu jest przewidziany do końca miesiąca sierpnia. Dopiero po tym terminie może dyrekcja wystąpić do Rady Pracowniczej Przedsiębiorstwa o dokonanie podziału zysku wypracowanego za 1994 rok i w tym podziale może być uwzględniona nagroda zysku. Dopóki badanie bilansu nie jest zakończone, nie można mówić o nagrodzie z zysku.
Koresponduje z tym następne pytanie. Jaka kwota została przeznaczona na nagrody dla pracowników i według jakiego klucza będzie dzielona? Jeśli nie, dlaczego?
Tak jak przed chwilą powiedziałem, nie możemy mówić w tej chwili o jakiejkolwiek kwocie nagród z zysku. Natomiast gdyż nie jest jeszcze zakończone badanie bilansu i nie przedstawiony został wniosek do Rady Pracowniczej. Natomiast regulamin ewentualnego podziału nagród z zysku na wniosek Rady Pracowniczej zatwierdza ogólne zebranie delegatów.
Dziś słuchaliśmy odpowiedzi dyrektora Janusza Lacha na temat płac. W następnym odcinku odpowiedzi na pytania Państwa wrócimy zapewne do spraw współpracy z Daewoo i do prywatyzacji.
Które mamy, no to tu widać wyraźnie, że General Motors Opel zakładał docelową wielkość około 130 tysięcy samochodów, inwestycje głównie poza FSO, tylko 80 milionów dolarów FSO.
Teraz obiecana relacja z naszej konferencji prasowej, która była w Warszawie. Było ponad 100 dziennikarzy, także korespondenci największych agencji prasowych. A oto niektóre pytania i odpowiedzi. Mamy nadzieję, że będą interesujące dla nas, pracowników FSO.
Ja mam dwa pytania. Pierwsze pytanie, oprócz tej inwestycji miliarda dolarów, czy Daewoo zapłaci coś za te 60% akcji w joint venture? Drugie pytanie, konkretnie na jak długo ma być Ilość pracowników utrzymywana na obecnym poziomie?
Oczywiście, że Daewoo będzie musiało zapłacić za te swoje 60% udziału, to jest sprawa oczywista. Natomiast jeżeli chodzi o ilość zatrudnionych, gwarancje, na jak długo, wchodzi to wtedy w pakiet negocjacyjny związków zawodowych i tu gwarancje będą, myślę, podobne jak i dla Lublina. Natomiast mówiąc o produkcji samochodów, a to będzie dyskutowane i to będzie akurat obiektem negocjacji.
Na jak długo konkretnie? 10, 20 lat?
W tej chwili to jeszcze nie jest powiedziane, natomiast nasi związkowcy razem ze związkowcami Lublina są w kontakcie i myślę, że to będą podobne jakieś ilości.
Koreańczycy bardzo nastają na dotrzymanie terminów, które oni proponują. Powiedział pan o wstępnym porozumieniu i ten termin został dotrzymany, ale następny termin wymieniony przez nich to jest powołanie ośrodka decyzyjnego do 21 sierpnia.
Oni muszą w określonym czasie mieć wszystkie papiery już w porządku i umowy podpisane i stąd też jest to tempo i stąd też 16 nawet, czyli 2 dni wcześniej żeśmy podpisali to MOU niż zakładał projekt. Jest powoływana w tej chwili grupa negocjacyjna pod kierownictwem pana ministra Ścierskiego i będzie akceptowana przez premiera. Czy to już zostało powołane, to nie wiem. Ostatnie tu jakieś sygnały wskazują, że może być to nawet lada godzina podpisane przez pana premiera. Nie mogę w tej chwili powiedzieć. W skład tej grupy wchodzą przedstawiciele Ministerstwa Finansów, Ministerstwa Przekształceń Własnościowych, Ministerstwa Spraw Zewnętrznych, dalej załogi, obserwatorzy z ramienia załogi, dyrektor fabryki FSO, przedstawiciele Ministerstwa Przemysłu.
Od kiedy fabryka zaczęła montować w swoich polonezach silniki importowane, silniki Citroena i silniki Rovera, rząd polski pobierał za te silniki cło. Okazało się, że pobierał je nieprawidłowo, niewłaściwie. Jak wiem, od 1 lipca fabryka jest zwolniona z cła na te silniki importowane. I mam pytanie, czy FSO wystąpi do rządu o zwrot kwot zapłaconych za import? Bo według moich wstępnych obliczeń to pieniądze zapłacone za cło równałyby się prawie długowi FSO i właściwie FSO wyszło na zero.
Ja myślę, że to prawo będzie regulowało, natomiast jako fabryka państwowa procesować się z rządem, który jest właścicielem, <laughs> no to by była trochę sprawa kuriozalna. A natomiast prawo reguluje tutaj, mówi czy wstecz, czy do przodu, jak to się dzieje i musimy to przestrzegać.
Kondycja finansowa pańskiej fabryki. O ile nam wiadomo, jeszcze te 2 miliony Długu zostały, więc kto ten dług wykupi? Koreańczycy wykupią, bank wykupi, jak to będzie? I czy ta kondycja finansowa, ten dług nie wpłynie na moment przetargowy z pańskiej strony?
Jeżeli chodzi o zadłużenie, to jak Państwo doskonale wiecie, my normalnie mamy to uregulowane i co miesiąc płacimy określoną ratę w myśl podpisanego porozumienia pomiędzy fabryką a Ministerstwem Finansów. Także to jest pewien program, który my spłacimy normalnie.
General Motors złożył jakieś obietnice nowych propozycji, które mają być przedstawione na początku września. Czy pan wie coś o tych propozycjach i czy można liczyć na rzetelne rozpatrzenie tych propozycji? Dziękuję.
Nie ma żadnej oferty nowej i nic nie wpłynęło po podpisaniu MOU z Daewoo.
Gdzie pan chce sprzedać tyle samochodów? 200 tysięcy rocznie to jest dość duża ilość i rynek jest już tam.
My sprzedajemy 100 tysięcy samochodów głównie w Polsce. Pan redaktor Hejłowski tutaj mówił, że gdyby było więcej polonezów, to też byśmy jeszcze mogli sprzedać. Myślę, że Europa trochę weźmie, jeżeli tylko będą to dobre, jakościowe samochody i po odpowiedniej cenie. Sądząc po obecnym poziomie, koreańskie samochody nie są drogimi samochodami i znajdziemy nabywców na te 200 tysięcy samochodów. Ja jeszcze raz serdecznie Państwu dziękuję. Biegnę dalej i prośba jest, tak jak zawsze pomagaliście fabryce, to teraz wspólnie działajmy, żeby ten przemysł się rozwinął. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.
Na dziś to wszystko. Jeśli technika i elektronika nie zawiodą, zobaczymy się i usłyszymy jutro.